Mocnemu szczęście sprzyja. Dawid Kubacki trzeci w Sapporo, to jego 10. z rzędu podium w Pucharze Świata. W loteryjnych warunkach zwycięstwo uciekło Ryoyu Kobayashiemu.
Piotr Żyła, gdy zobaczył finałową próbę Japończyka, złapał się za głowę, a siedzący z prawej Dawid Kubacki uśmiechnął się pod nosem. Ledwie 110 metrów Japończyka oznaczało, że Polak znów będzie na podium.
Miałem świadomość tego, że musiałby naprawdę przyciąć w garba, żeby spadł po prostu za mnie.
Stało się. Dawid Kubacki, 10. kolejne podium, przed nim w tej klasyfikacji tylko Peter Prevc, 12 kolejnych wizyt na pucharowych ceremoniach, Janne Ahonen wizyt 13. To co, zabieramy się za pościg?
Nie, no nie, mnie nie namówisz na takie deklaracje, bo ja wiem, że na to się różne czynniki składają.
Taki to nasz mistrz. Dawid Powściągliwy na niego wołają. Dawid Kubacki już jest trzeci w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Do prowadzącego Stefana Krafta traci raptem 79 punktów. Przy sprzyjających okolicznościach żółtą koszulkę lidera Polak mógłby założyć już w nocy.
Drugi konkurs z Sapporo od pierwszej w TVP Sport i 1:30 w Jedynce.
Plan na Japonię zrealizowany z nawiązką. Dawid Kubacki zajął trzecie miejsce w pierwszym konkursie Pucharu Świata w Sapporo i wskoczył na podium klasyfikacji generalnej. Wczoraj wygrał Japończyk Yukiya Sato, drugi był Austriak Stefan Kraft. Za 3 godziny seria próbna przed drugim konkursem, więc nasz reporter Filip Czyszanowski, korzystając z chwili wolnego czasu, wybrał się do centrum miasta.
Konbanwa Sapporo, dobry wieczór Sapporo, a właściwie bardzo dobry wieczór. Jeżeli gdzieś świętować sukces Dawida Kubackiego, to właśnie tutaj w centrum Sapporo. Wiemy, że w Sapporo są polscy kibice, ale muszę uważać, bo za 4 godziny już kolejny niedzielny konkurs, a jest kogo i co podziwiać. Proszę sobie wyobrazić, Dawid Kubacki w ostatnich 10 konkursach zdobył więcej pucharowych punktów niż przez pierwsze 9 lat startów w Pucharze Świata. Właśnie przegonił takie legendy jak Mattiego Nykänena, Gregora Schlierenzauera i Stefana Krafta w liczbie kolejnych miejsc na podium. Licznik Dawida Kubackiego zatrzymał się na 10, ale Polak nie mówi dosyć. Finałowa seria przed skokiem lidera Ryoyu Kobayashiego. Mało kto wierzył, że Dawid Kubacki utrzyma podium.
Haha.
<laughs> Szczerze prosimy. Szczerze, to można się było tylko uśmiechnąć pod nosem. Kobayashi miał ponad 5 metrów przewagi nad Polakiem. Musiałby spaść zaraz za Bulą, właściwie by spaść za Kubackiego. Stało się. Piotr Żyła, gdy zobaczył finałową próbę Japończyka, złapał się za głowę, a siedzący z prawej Dawid tylko się roześmiał. Ledwie 110 metrów Japończyka oznaczało, że Polak znów będzie na podium, a Kobayashi musiał się gęsto tłumaczyć przed rodzimymi mediami.
Zawsze też jak mówimy, nie jest lekko w domu skakać i po prostu mogą być przemotywowani i to jest sport i po prostu tak się dzieje.
Nie nasze to zmartwienie. My cieszymy się serią Polaka. Dawida Kubackiego, 10. kolejne podium. Przed nim w tej klasyfikacji tylko Peter Prevc, 12 kolejnych wizyt na pucharowych ceremoniach. Janne Ahonen wizyt 13. To jak, w niedzielę kontynuacja pościgu?
No myślę, że tak, no ja już też czwarty raz chyba ósmy jestem. No to już, to jak już czwarty raz ósmy jestem, no to Dawid będzie kolejne podium miał jutro.
I tego będziemy się trzymać. Pozostali Polacy. Piotr Żyła po pierwszej serii miał podium na wyciągnięcie ręki. W drugiej Okurayama nie była już dla Polaka łaskawa. Jakie to były skoki, panie Piotrze?
W pierwszym tak wyleciałem i sobie myślę, ojej, ale nisko.
Właśnie ja też mówię, no przytrzepię w bóle.
No ja też tak myślę.
No co się stało, że nie walnąłeś w bóle?
No później tak właśnie wyciągałem tego gąsiora i sobie myślę, o leci, no i tak poleciało fajnie. No a w drugim też było tak nisko, no ale już nie było tego efektu.
Takie życie skoczka. Jego prozy zaznał też Kamil Stoch. Trzecia dziesiątka dla takiego mistrza to zawsze musi być rozczarowanie. Szczególnie zabolała pierwsza próba, bo można było wykorzystać warunki, jakich nie miał nikt.
Czułem, że mają mocno pod narty, tylko ja ten skok zepsułem. Coś ewidentnie nie gra w technice, nie wiem co dokładnie.
I jeszcze akcenty zagraniczne. Nieoczekiwanym zwycięzcą soboty Yukiya Sato. Gdy inni mniej lub bardziej psuli skoki, on imponował stabilnością i szczerością.
そうですね、奥 山は、ポーランドのジャンプ ファンの方 は ご存 知の通り、す ごく難しい 風なんですけども、今日は。
Wszyscy wiedzą, że skocznia w Sapporo jest nieprzewidywalna. Powiem tak, dziś tylko ja w dwóch skokach miałem dobre warunki, dla reszty to była loteria.
Doceniamy te słowa. Nowym liderem Pucharu Świata Stefan Kraft. I całkiem niezła to słoda na przydomek Mr. Second Place, pan drugie miejsce. W Sapporo Austriak oddał 6 skoków, łącznie z treningowymi i kwalifikacyjnymi. Zgadnijcie, za każdym razem był drugi. W tym sezonie w konkursach był już 8 razy na podium. Wygrał raz.
Yeah, I had one victory this season, so it's okay.
To prawda, miałem jedno zwycięstwo.
But yeah, I'm a friendly guy in Poland.
Ja jestem przyjaznym gościem. W Polsce mi nie przeszkadza, kiedy przede mną jest Kamil Stoch.
It's okay when Kamil is in front of me here in Sapporo, so is Sato in front of me.
W Japonii choćby Sato. Spokojnie. Wierzę, że na lotach w Kulm chociaż dadzą mi wygrać.
Maybe in Kulm they let me be the first.
W końcu będę u siebie.
I jak tu nie lubić filigranowego Austriaka? W Sapporo najmniejsi w stawce byli najwięksi. Podium należało do kolibrów skoków. Yukiya Sato 161 cm wzrostu, Stefan Kraft centymetrów 166. Giganci. Bohaterem dnia wciąż Dawid Kubacki. Gdy zaczynał się turniej czterech skoczni pod koniec grudnia, Polak był 15. skoczkiem Pucharu Świata. Teraz jest trzecim i traci do prowadzącego Stefana Krafta raptem 79 punktów. 19 podiów w karierze Dawida Kubackiego, 12 odniesionych w styczniu. W lutym to dopiero czwarte i liczymy na to, że to nie będzie koniec. Dawid Kubacki rozanielony, Dawid Kubacki skory do żartów, ale my się absolutnie nie dziwimy. Słuchamy. Kolejny dzień w biurze, a w ekipie mamy proroka Piotra Żyłę, prawda? Bo on to przewidział.
No to tak przewidział, ale trochę, że tak powiem, na ostatnią chwilę <laughs> przewidział.
Jak to wyglądało? Bo tutaj patrzyliście na te skoki, to przy tym ostatnim skoku Ryoyu Kobayashiego ktoś widziałem, zapinałeś, nawet nie patrzyłeś, zdaje mi się, że nie wierzyłeś.
No nie, no Ryoyu miał bardzo dużą przewagę też, względnie dużą po pierwszej serii, bo tam chyba niecałe 10 punktów, ale prawie, że no to jest dużo, więc miałem świadomość tego, że musiałby naprawdę Przyciąć w garba, żeby spadł po prostu za mnie. No ale tak się wydarzyło. No, dla mnie to jest szczęśliwe, bo mogłem stanąć na podium tutaj w Japonii. No ale wiem, że jemu na pewno nie będzie przyjemnie, bo to nie jest nic przyjemnego. No ale Sapporo ma też to do siebie, że tutaj trzeba naprawdę i dwa razy dobrze skoczyć, i dwa razy dobrze trafić, bo inaczej nie ma szans.
No dobrze, a Piotr Żyła co ci mówił? Ty patrz, patrz, bo jeszcze Kobayashi.
No, bo ja tak mówię do Piotra, że już nie ma szans. No nie? Piotr, podaj, że jeszcze jeden został u góry.
A to tak przypadkiem nie było też w Seefeld?
Nie, no w Seefeld to trochę dłużej tam musiał przegadywać.
Aha. Opowiedz o tych swoich skokach. Ten drugi to bardziej wiatr?
Znaczy, no tam też no nie było wesoło zaraz za progiem i no, nie leciało się łatwo. Skoki całkiem, całkiem okej. Ciutkę takie jakby nietypowo, bo za wczesne z progu, ale mimo wszystko fajnie zaczynane i takim technicznie okej. No tylko, że te warunki jakby temu nie sprzyjały, bo jednak troszkę za wczesne odbicie powoduje też, że nartka wisi chwilę za progiem, a jak jeszcze było nie za fajnie zaraz za progiem, no to wiszenie się przedłuża i to jest ciężkie później w trakcie lotu. No bo wychodząc z progu w tej drugiej serii wydawało się fajnie, ale tak no pyk, nartki w dół i tak no ale chyciło, poleciało, także jest okej.
My cały czas wracamy do turnieju czterech skoczni, bo to był moment przełomowy w tym sezonie dla Dawida Kubackiego. Od tej chwili wywalczył 740 pucharowych punktów na 1000 możliwych i cały czas powtarzamy, dla niego sky is the limit. Niedziela znów może być Polska, znów może być polskie podium i wcale nie wykluczamy, że do Dawida Kubackiego dołączy Kamil Stoch, bo u niego naprawdę wystarczy jeden skok, jedna chwila, jeden moment, by wrócić na właściwe tory. Za nieco ponad 3 godziny kolejny konkurs. Uciekamy z centrum Sapporo na skocznie.
Filip Czyszanowski, bardzo dziękuję. Transmisję z Sapporo zaczynamy o 1:00 w nocy w TVP Sport. W Jedynce będziemy od 1:30.